Pokoleniu. No więc takie potem najpierw rady raczej banalne, żeby stali się, starali się wyrosnąć na, na e, uczciwych i dzielnych ludzi, żeby zdobyć pożyteczny zawód, być po, pożytecznym członkiem społeczeństwa, no i dbać o, o ojczyznę, prawda, być patriotą, dbać o ojczyznę, dbać o to, żeby Polska była tak silnie uzbrojona, aby nikt nie śmiał jej zaatakować. Prawda, to jest to zadanie, dozbroić Polskę tak silnie, żeby no, Rosja, właściwie tylko Rosja wchodzi w grę, więc tylko, gdyby było tak fatalnie, że, że Rosja zwyciężyłaby Ukrainę, wtedy byłaby kolej na nas, prawda, na kraje bałtyckie, na nas, na Rumunię. No ale powinniśmy na coś takiego być przygotowani, chociaż niemniej no, wierzymy, że tyle jednak włożyliśmy w Ukrainę, prawda, cała Europa i Stany Zjednoczone, NATO całe, prawda, że nie dopuści do klęski Ukrainy i będzie, będzie jej bronił, prawda. Także Rosja będzie musiała w końcu ustąpić z Ukrainy. Więc to posłanie dla młodzieży, żeby wyrośli na pożytecznych ludzi i żeby dbali o Polskę, żeby była uzbrojona, żeby sami byli wyćwiczeni wojskowo do obrony kraju.